Dzień dobry, witam serdecznie Państwa w osiemdziesiątą pierwszą rocznicę najazdu Związku Sowieckiego na Polskę. Witam na tym briefingu, gdzie chcemy przedstawić Państwu wystawę multimedialną zorganizowaną przez Instytut Pamięci Narodowej, Biuro Edukacji Narodowej. Proszę o zabranie głosu pana prezesa Instytutu Pamięci Narodowej, doktora Jarosława Szarka.
Szanowni Państwo, jeszcze w pamięci cały czas mamy te wydarzenia związane z jednym z największych w naszych dziejach zwycięstwem roku tysiąc dziewięćset dwudziestego, zwycięstwem nad bolszewikami. Można powiedzieć, cały czas jeszcze wspominamy tamten triumf, tamte wydarzenia. Natomiast tamtego zwycięstwa wystarczyło na niespełna dwie dekady. pierwszego września agresją niemiecką i siedemnastego września agresją sowiecką dwaj nasi sąsiedzi porozumieli się, aby pozbawić Polskę niepodległości, aby przekreślić te dwie, dwie dekady niepodległej Polski, które były owocem zwycięstwa roku tysiąc dziewięćset dwudziestego. To jest jakiś niezwykły dramatyzm naszych losów, bo gdy patrzymy na konsekwencje chociażby tego, co rozpoczęło się dzisiaj, siedemnastego września, to są setki tysięcy naszych rodaków wywiezionych w głąb Związku Sowieckiego. To jest wszystko to, co symbolizuje zbrodnia katyńska. Jakże przejmująco wyglądają fotografie z tamtego czasu, mundury oficerów Wojska Polskiego i te stosy Virtuti Militari czy krzyży niepodległości, które odnajdowano również w dołach katyńskich, gdzie miała zostać pogrzebana również nasza niepodległość. Tak się, szanowni państwo, nie stało. Nie da się zamordować pragnącej, marzącej o wolności, niepodległości Polski. I ja przypomnę tylko dzisiaj siedemnastego września, ale siedemnastego września to również inna data, to rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty, to data, w którym, to dzień, w którym powstał Niezależny Samorządny Związek Zawodowy Solidarność. czterdzieści jeden lat później znów miliony Polaków połączone w tej, w tych zmaganiach, w pracy, żeby była wolna i niepodległa Polska. To Solidarność Przywróciła pamięć, również pamięć o siedemnastego września, o deportacjach, wywózkach, o zbrodni katyńskiej. A dzisiaj, szanowni państwo, jesteśmy w wolnej, niepodległej Polsce. Świat się zmieniał, jest kolejne pokolenie. Mamy obowiązek przekazywania tej wiedzy, tej pamięci młodemu pokoleniu. Naszą troską jest, żeby to było skuteczne. Mówię, zmienia się świat, zmieniają się technologie. Chcemy historii uczyć, chcemy historię przekazywać w sposób atrakcyjny, w sposób trafiający do wyobraźni, do emocji. Taką próbę za moment Państwo zobaczycie. Wystawa w zupełnie nowym formacie, zupełnie nowego typu wystawa, poprzez którą chcemy opowiedzieć nie tylko to, co stało się, co zaczęło się dziać osiemdziesiąt jeden lat wcześniej, ale chcemy, żeby ta wystawa była refleksją nad naszymi dwudziestowiecznymi dziejami, nad naszymi zmaganiami z systemem komunistycznym i żeby przemówiła do młodego pokolenia. Państwo są pierwsi, którzy będą widzami tej wystawy. Jesteśmy bardzo zainteresowani pan, Państwa reakcją i za moment się wspólnie zobaczymy tą wystawę. Dziękuję Państwu.
Bardzo proszę o zabranie głosu dyrektora Biura Edukacji Narodowej I P N, pana Adama Chlebowicza, który koordynował powstanie tej wystawy dwadzieścia czterdzieści dwadzieścia.
Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie na otwarciu wystawy rzeczywiście szczególnej. Kiedy rok temu zastanawialiśmy się, jak powiedzieć o tej osiemdziesiątej rocznicy mordów w Katyniu, symbolicznym Katyniu, doszliśmy do przekonania, że trzeba znaleźć inny język, powiedzieć to, tą historię dość dobrze znaną. Ja przypomnę, że wśród dat historycznych według badań Narodowego Centrum Kultury trzynastego kwietnia jest taką czwartą rozpoznawalną datą, choć wiemy, że te mordy dokonywane w Katyniu, Charkowie, Twerze trwały dwa miesiące od początku kwietnia do końca maja. Więc Katyń jest rozpoznawalny w polskim społeczeństwie. Chcieliśmy przygotować tą wystawę o dość enigmatycznym tytule dwadzieścia czterdzieści dwadzieścia. Ktoś powiedział, że to brzmi trochę jak kod do zamka. No być może jest to kod, ale, ale innego rodzaju, żeby dotrzeć do, do młodych ludzi, opowiedzieć tą, tą historię, tą potworną zbrodnię za pomocą nowoczesnych środków, za pomocą multimediów. I tak narodziła się ta, ta wystawa. Za chwilę Państwa zaprosimy do tamtej części przystanku Historia, gdzie znajdziemy się w pewnym stopniu w Lesie Katyńskim. To był taki pomysł, żeby tutaj w centrum Warszawy stworzyć, przypomnieć, odtworzyć Las Katyński, ożywić te postacie, które, które najpierw z dobrym skutkiem walczyły z bolszewikami w roku dwudziestym, a potem były bezlitośnie mordowane w dołach katyńskich. Poszukaliśmy bohatera, który, który będzie narratorem, przewodnikiem tej, tej opowieści. Stanisław Ozimek, kiedy trafił do niewoli, miał szesnaście lat. Był najmłodszą ofiarą tych mordów, które dokonano wiosną czterdziestego roku. Te dwadzieścia jeden, ponad dwadzieścia jeden tysięcy polskiej inteligencji, polskiej elity. I ten młody człowiek opowiada, właśnie, ma opowiedzieć rówieśnikom, ma opowiedzieć młodym Polakom o tym, jak to wówczas było. Te główne postacie, które ogniskują naszą uwagę, naszą pamięć, to są postaci historyczne. Pokazujemy je w dwóch wymiarach filmu fabularnego, a także plansz multimedialnych, które opowiadają prawdziwe losy tych, tych bohaterów. Chciałem serdecznie podziękować całej ekipie, która pracowała przy tym projekcie, bo był rzeczywiście wyjątkowy. Przede wszystkim Wydziałowi Multimediów i Notacji z panem Konradem Starczewskim na czele, panem naczelnikiem i całą ekipą filmową, która rzeczywiście potrafiła wczuć się w nasze zamiary, nasze plany i przełożyć to na język filmu, panem Jarosławem Miękowiczem, Łukaszem Perkowskim, panem Korkiem Bojanowskim, który napisał scenariusz. Sami Państwo ocenicie, czy, czy to, co żeśmy wspólnie wymyślili, co filmowcy przełożyli na język filmu, jest rzeczywiście skuteczne i, i trafia do młodych ludzi. Wystawa będzie otwarta do czternastego listopada przez dwa miesiące, a potem chcemy, żeby wędrowała po Polsce, a także poza granicami kraju. Są dwie wersje jej prezentacji, wersja polska dla każdego zainteresowanego, wersja angielska, więc będziemy na pewno prezentować ją także poza granicami kraju. Sam film fabularny, który Państwo zobaczą, który jest częścią integralną wystawy, z czasem także będzie miał swoje niezależne życie. Bardzo dziękuję, tyle ode mnie i możemy chyba zaprosić już, chyba że są pytania.
Ewentualnie, czy Państwo mają jakieś pytania dotyczące powstawania tej wystawy? Jeżeli nie, zapraszamy na spektakl przedpremierowy.
Zapraszamy na drugą część, do drugiej części przystanku Historia i tam zapoznają się Państwo z, z wystawą. Wejdziemy w pewną mroczną aurę, która nas, nas tam powita. Zapraszam serdecznie.